Poznajcie zwycięzcę 9 przepisów na nakeda, czyli KTM 890 Duke wersji R. To pierwszy motocykl przygotowany przez inżynierów z Mattighofen, który posiada powiększony silnik LC8C. Teraz generuje on moc 121 koni, 99 Nm i ma pojemność równo 890 cm3. Dla porównania poprzednik o pojemności 790 cm3 generował tylko 105 koni. Tylko, a może i aż, bo uwierzcie mi na słowo, że te dane techniczne, które przeczytacie w specyfikacji tego motocykla, zaskoczą Was na drodze jeszcze bardziej. Zmiany objęły nie tylko silnik, nie tylko elektronikę i delikatny facelifting. Przede wszystkim chodziło też o odchudzenie motocykla. Teraz waży on 166 kg na sucho. Zaletą tego motocykla jest również to, że sam silnik LC8C jest elementem nośnym całego motocykla. To sprawia, że motocykl bardzo pewnie prowadzi się w zakrętach, jest sztywny, ale ma na to też wpływ ten jego miniaturowy wygląd, bo spójrzcie na to, ten motocykl do złudzenia przypomina nam model 390, szczególnie kiedy jeździec na nim jest nieco większych rozmiarów, czyli ma 1,80 m i waży niecałe 90 kg. Inżynierowie, tworząc ten motocykl, też byli bezkompromisowi. Szybko sobie stworzyli własny target odbiorców i trzymali się go konsekwentnie do samego końca. Dla kogo jest zatem ten motocykl? Przede wszystkim dla doświadczonego jeźdźca, który lubi jeździć agresywnie, lubi gumować, lubi czerpać frajdę z jazdy motocyklem i lubi się nim po prostu bawić. Tutaj nie ma żadnych kompromisów. Ten motocykl działa po prostu zero-jedynkowo. Jeżeli jedziemy ogniem, jeżeli na każdym zakrętu wychodzimy dodając mnóstwo gazu, ten motocykl staje nam na koło bez problemu z pierwszego, drugiego biegu, tylko z gazu, to uwierzcie mi, frajda jest fantastyczna. Od początku przyświecał tylko jeden cel. Miał być lekki, agresywny i piekielnie mocny. To wszystko udało się zawrzeć KTM-owi w tym modelu, ale jest jeszcze jedna spójna rzecz. Jest on niesamowicie precyzyjny. Zarówno elektronika, tryby jazdy i wszystkie inne dogodności, które tutaj w nim mamy, w połączeniu z manetką gazu i z tym silnikiem, to wszystko działa niesamowicie precyzyjnie. Dlatego Na fajnych drogach wczorajszych, na których mieliśmy okazję jeździć, to niemalże każdy kłócił się o to, kto będzie jeździł Duke'iem.
No i cztery słowa.
Muszę Wam powiedzieć, że jednak KTM potrafi zrobić robotę. Taki agresywny dzikus na miasto jest chyba najlepszą receptą na ten moment.
Mi aż szkoda będzie go oddawać i zamienić się na coś innego. I nie wiem za bardzo na chwilę obecną, co ja mógłbym innego chcieć za niego.
Najlepszy motocykl, żadnego innego nie chcę. Wygrał, kurde, jest bezkonkurencyjny.
Bardzo fajnie działa, podoba mi się jazda na tym motocyklu.
Jest ready to race?
Jest ready to race, zdecydowanie.
Tak jak twój KTM?
Tak.
Fantastycznie ten motocykl jeździ na gumie, świetnie prowadzi się po szybkich zakrętach, po zjazdach z autostrady, więc naprawdę jest to motocykl kompletny, ale nie do końca lubi miasto. W miejskiej dżungli po prostu nudzi się. Ten silnik nie jest przystosowany do tego, żeby jechać nim powoli, jechać nim bardzo spokojnie. Tutaj drzemią iście wyścigowe emocje, iście wyścigowy charakter, który został przeniesiony na drogę pod postacią Nakeda. Do wyboru mamy trzy tryby jazdy: tryb Sport, Street i Rain. O ile wczoraj podczas jazdy w pełnym słońcu na suchych winklach wszyscy tylko pytali, jak wyłączyć kontrolę trakcji, jak wyłączyć te wszystkie systemy, żeby dać się ponieść emocjom, bo KTM generuje ich całe mnóstwo, to o i tyle w deszczu jednak tryb Rain po prostu się przydał, bo było bezpieczniej. Ten motocykl jest bardzo narwany, jest najbardziej narwany ze stawki i to jest po prostu jego charakterystyka. Przez to jest taki dobry i przez to może być taką złotą receptą na tego Nakeda, bo fantastycznie sprawdzi się w takich szybkich przelotach, daje mnóstwo frajdy i chyba nawet w tych kategoriach, które mieliśmy w naszej ankiecie, czyli generator frajdy, no to jestem przekonany, że wygrał. Dodatkowo KTM ma też zdecydowanie najlepsze hamulce w stawce. Nie ma tutaj absolutnie porównania z żadnym innym motocyklem, po prostu są genialne. Motocykl hamuje tak, jak tego chcemy. Dozowalność tej klamki hamulca jest genialna. Bez problemu sobie możemy hamować mocniej, hamować nieco lżej, możemy sobie ten motocykl kontrolować tylnym hamulcem, jadąc na gumie, ale to również jest zasługa tego, że możemy sobie regulować średnicę tłoka w pompie przedniego hamulca od 19 do 21 mm. Do uzupełnienia tej pełnej charakterystyki tego motocykla został tutaj wsadzony zawias firmy WP. Jest on tak samo sztywny, tak samo agresywny i bardzo, bardzo precyzyjny jak cała reszta motocykla. To wpływa na to, że nie dość, że fantastycznie się prowadzi, to daje nam poczucie bezpieczeństwa, ale w połączeniu z tą równie agresywną pozycją za kierownicą, gdzie mamy tutaj dosyć mocno podkulone kolana, mamy bardzo twardą kanapę, to sprawia, że podróżowanie tym motocyklem nie ma po prostu najmniejszego sensu. Ten motocykl jest bezkompromisowy, albo grubo, albo wcale.
W takim razie dla kogo KTM stworzył Duke'a 890 R? Przede wszystkim dla osoby, która chce mieć we własnym garażu absolutny generator frajdy. Chce mieć motocykl bezkompromisowy, który działa zero-jedynkowo. Jeżeli chcemy nim latać na gumie, jeżeli chcemy go upalać, siać terror i fantastycznie się nim bawić podczas jazdy na górskich winklach, ale również chcemy mieć go do miasta i gdzieś się tam przyciskać pomiędzy korkami, nie będziemy mieli z tym najmniejszego problemu. Jednakże trzeba pamiętać, że to jest maszyna o absolutnie wyścigowych korzeniach. Czy jest to najlepszy przepis na nakeda? Ciężko mi powiedzieć. Tak zadecydowali nasi testerzy i biorąc pod uwagę te wszystkie kategorie, na pewno było wielkie zdziwienie, bo o ile wygrywał w głowach na pewno kilku tutaj osób, to przenosząc nasze wyniki w te poszczególne kategorie, niekoniecznie już tak było. Może niekoniecznie ma tak fajną elektronikę jak BMW. Ergonomia może nie być tak fajna jak w innym motocyklu, a elastyczność tego silnika nie będzie przykładowo jak w Kawasaki, ale całokształt i połączenie tych wszystkich kategorii sprawiło, że jest to motocykl, który w naszym zestawieniu wygrał. Z tego miejsca chcielibyśmy podziękować Liberty Motors Wrocław za udostępnienie nam tego motocykla na nasz test. Bez Was nie udałoby się pokazać tego, jak piekielnie dobrym, jak piekielnie agresywną i fantastyczną maszyną jest KTM 890 Duke R, zwycięzca tegorocznego zestawienia. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tej krótkiej recenzji zwycięskiej maszyny i pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję gdzieś na moim palcu jednym i drugim. Ja jestem Wiktor Serdyński i żegnam się z Wami. Do zobaczenia, cześć.
Zaraz będzie szybka podmianka, ale ja na szybko wam powiem, że KTM to jest taki emiter zabawy, to jest coś, czego ja szukam. Nie przez przypadek on ma tryb supermoto w ABS-ie. No rewelacja, tym się bawię jak z prawdziwym supermoto. To aż nie przypomina nakeda momentami. Niesamowite wrażenie, aż uśmiech od rana mimo tej wisielczej pogody.
No to łyżka dziegciu do tej KTM-owskiej beczki miodu. No miodu. Otóż okazuje się, że po prostu za każdym razem motocykl, który jest ready to race, nie ufa nam, że my jesteśmy ready to race i wyłącza nam kontrolę trakcji, więc po każdym przekręceniu kluczyka ciągle będziemy musieli wchodzić w opcję elektroniki i ustawiać to. To według mnie jest brak zaufania do klienta, nie wolno tak robić.